Natomiast no, ja mam pytanie o te narzędzia. Co by nam mogło pomóc, jakie narzędzia w tym marketingu internetowym? Pewnie masz je jakoś wylistowane w głowie. Powiedziałaś wizytówka Google'a. Ja wiem, że one w placówkach, szczególnie jakichś takich powracających, to gdzie pacjent często powraca, to jest w ogóle majstersztyk, nie?
Są narzędzia różne. Wizytówka Google'a jest bardzo dobra dla lokalnych biznesów, czyli dla placówek medycznych, bo wizytówka Google'a ściąga cały ruch lokalny. Jak wpisujemy w Google, wyszukujemy jakiejkolwiek usługi, to najczęściej pierwsze nam się pojawiają oferty z reklamy Google'a, czyli sponsorowane tak zwane, a zaraz po nich jest mapka i są wizytówki. Trzy się pokazują od razu, jak rozwiniemy, to już tam może ich być nawet nieskończona ilość, ale tam się pokazują biznesy, które są wokół nas. Czyli jak ja siedzę tu, gdzie siedzę i teraz wpiszę cokolwiek, co bym nie wpisała w internecie, pojawi mi się biznes, który odpowiada na moje zapytanie w okolicy. Tak samo jak ty, Jacku, siedzisz u siebie i każdy z nas jakby wpisał, to pojawiają mu się te rozwiązania. Dla biznesu lokalnego super, wizytówkę Google'a można bardzo fajnie i bardzo szybko wypozycjonować też sztuczną inteligencją i to bardzo fajne efekty przynosi. Poza wizytówką Google'a mamy social media, czyli Facebooka, Instagrama, TikToka. Bardzo dobre narzędzie pozwalające nam komunikować się na bieżąco, w zasadzie z dnia na dzień z pacjentem. Jesteśmy w stanie być blisko niego. Jesteśmy w stanie też bardzo precyzyjne dane zaczytywać z aktywności pacjentów na social mediach, przez co jesteśmy w stanie później z tą reklamą, informacją, reklamą trafić do odpowiednich osób. Tak, czyli mamy social media wszelkiego rodzaju, oczywiście trzeba je prowadzić regularnie i to jest klucz, jeżeli chodzi o social media, czyli założenie Facebooka, Instagrama i tyle powoduje to, co kupienie laseru za 300 tysięcy i schowanie go w gabinecie. Nic.
Okay.
Niestety, taka jest prawda, taki jest fakt. Ruch organiczny, czyli ten, który generuje się sam, on się wygeneruje pod warunkiem, że będziemy tworzyć ciekawy, wartościowy dla pacjenta, fajny content, czasami nieoczywisty, to ma wtedy moc. Natomiast i tak te ruchy organiczne, no, są w pewnym sensie przez Facebooka ograniczane, ale to już temat na trochę inną rozmowę. Bardzo dobrze działają portale różnego rodzaju, tak zwani pośrednicy w pozyskiwaniu pacjentów, bo tam ten ruch pacjenta jest skumulowany, czyli mówię tutaj, chyba mogę powiedzieć, tak?
Pewnie.
Znany lekarz, kliniki.pl, są generatorzy ruchu pacjenta i z tych portali bardzo dużo pacjentów też się umawia i to są bardzo kaloryczne też tak zwane leady, tak? One bardzo dobrze konwertują. Warto mieć naprawdę, nie mam żadnej współpracy ani z jednym, ani z drugim, ale siłą rzeczy, patrząc na efekty, warto i zachęcam, każdemu życzę jak najlepiej. Pacjentów jest tak wiele, że jest się zawsze podzielić, jeżeli chodzi o ten tort. Oczywiście strona internetowa jest bardzo fajnym takim elementem, który też jest w stanie pozyskać, ale znowu strona internetowa, samo jej posiadanie nie spowoduje, że naraz pacjenci będą nas znajdywać, bo nowe strony internetowe, one się pozycjonują, ale najczęściej na końcu listy, a jak mamy 10 stron na Google wyszukiwań, <laughs> wyników wyszukiwań, no to na początku ta nasza strona może być na którejś dalszej stronie, a pacjenci klikają tylko pierwszą najczęściej, więc trzeba pomyśleć wtedy o pozycjonowaniu o SEO, które jest procesem takim czasochłonnym, efekty pierwsze widać gdzieś po 6 miesiącach, trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że to jednak trzeba tutaj, inwestujemy w przyszłość, ale nie możemy się spodziewać efektów tu i teraz. A tu i teraz to jest właśnie czy znany lekarz kliniki.pl. Social media są w stanie fajnie wygenerować też nam ruch wartościowego pacjenta i też przede wszystkim social media budują nam społeczność. Czyli bardzo dobrze też jesteśmy w stanie podziałać PR-owo w małych miastach, odpalenie promocji czy nawet regularnego kontentu na social mediach może no, zdziałać cuda. No, można czasami nazwać tak ten efekt, bo już samo to informowanie o tym, co my robimy, kim my jesteśmy w małej miejscowości, gdzie ktoś wie, że nasz gabinet to jest ten tam za Biedronką, tam w te drzwi się wchodzi, bardzo fajne efekty powoduje. Natomiast przy dużych miastach budujemy sobie społeczność, czyli uczymy ludzi wokół nas, że jest taka placówka, budujemy markę, czyli coś, co sprawi, że będziemy no, gdzieś w głowie tego pacjenta i jak on będzie potrzebował, to jest duża szansa, że właśnie do nas przyjdzie, przyprowadzi mamę czy kogoś ze swoich bliskich. No i ważnym też takim elementem, który jest narzędziem w waszych rękach, to jest reklama. Bo same narzędzia poza portalami, ale te portale, one też mnóstwo pakują w reklamę, żeby tych pacjentów ściągnąć, żeby być tam, gdzie są. Więc same narzędzia niestety na ten moment, kiedy jest mnóstwo gabinetów, spora konkurencja, nie są w stanie się obronić. Jak nie wpompujemy trochę pieniędzy w reklamę, zależy to znowu od wielkości placówki, ale też od tego, jakie usługi sprzedajemy, bo im bardziej marżowa usługa, im droższa, tym też ten ruch pacjenta jest droższy.
Nie mamy jakby szans skorzystać z tego kawałka tortu. Ten tort do nas może nie dotrzeć po prostu. Czyli ten pacjent, który będzie szukał nas w internecie, bo ktoś inny go przejmie. W marketingu medycznym jest też tak, że jak wchodzimy na rynek, to i często już są tam jakieś gabinety i teraz musimy zwinnie działać, żeby dogonić ich, a w pewnym momencie nawet przegonić, czyli spróbować wykorzystać tą ich chwilę nieuwagi, czy tą słabość. Da się to zrobić, często jeżeli są takie placówki w naszym otoczeniu, które działają czasami od zawsze i w tym online faktycznie kuleją, czyli nie były jeszcze na takim webinarze, jak my dzisiaj jesteśmy, i nie wiedzą o tych wszystkich rozwiązaniach i możliwościach, które wykorzystują sztuczną inteligencję, a wykorzystując sztuczną inteligencję jesteśmy w stanie nawet o połowę obniżyć koszt marketingu, osiągając naprawdę wyniki.